Siemanko kochani, z tej strony megnes, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj jestem sam i dzisiaj sobie trochę pogramy w Pokémon Go i widziałem, że w dom, że przy Domu Kultury, co tu się dzieje? G P S włączony? A no, nic. Przy Domu Kultury jest Talou. Talou, tak. I niestety nie mamy już Pokeboli. Talou, tak. I jeszcze inny nowy Pokémon, a więc no musimy iść do Domu Kultury. I tam złapiemy y, kolejnego nowego Pokemona. Potem pójdziemy do... O, mam go. Nie łapię go. Bo nie mam Pokeboli. <laughs> Patrzcie, nie mam Pokeboli. Ła, w kamerze jest. <laughs> Nie łapiemy go. Nie mam Pokeboli, to ja go nie łapię. Jeszcze Talou już wyskoczył. Za szybko jakoś. Muszę najpierw Pokestopem zakręcić, żeby Taloa złapać. A już i kolejny trzeci Pokemon już nowy. No co to jest? Trzy nowe Pokemony, ale my łapiemy tylko Taloa. Dobrze, to już chyba powinno... O, dobrze, dobrze. Serio, jeden Pokeball. Jeden Pokeball. Mhm, dobra. Na pewno go złapiemy. Ja nie chcę kamery. Nie, nie chcę kamery, ja nie chcę kamery. Ja nie chcę kamery. Ja nie chcę, ja, ja nie chcę kamery. To stop, to ja się muszę zatrzymać. Gdzie ty jesteś? O. O. No, nie złapaliśmy go. Dobra, nie złapałem Taloa i nie mogę już go złapać. Ale by tak było. Byś, bym troszkę sobie poczekał. Jakąś minutkę. Za ile ten Pokémon będzie czynny? Za kilka minutek chyba ten po-, Pokestop będzie czynny. Czynny i podobno złapiemy Taloa. Jak będzie on niebieski, a jest fioletowy. Więc zaraz się powinien załadować. I no poczekamy. Bo zbieramy Pokemony, musimy mieć Taloa. Jak jakiegoś Pokemona, to Taloa. I tutaj on jest obok mnie, ale go jeszcze nie mogę złapać. Muszę czekać na Pokestopy, żeby wyskoczyły mi Pokebole.
I muszę sobie tak czekać i czekać, aż to się zrobi niebieskie i kolejny nowy... Nie, to nie jest nowy Pokémon, ale kolejny Pokémon mi wyskoczył. Yy, lol. I... Aha, dobra, Talou jest jeszcze tam. Tutaj. Czemu dalej nie jest niebieski? Czemu? Mm. Mm, kiedy on się zmieni? Dobrze, nie mam pojęcia. Troszkę sobie poczekam. Dobrze, kochani. Y, y, chyba się nie doczekam. Chyba się nie doczekam. I kolejny nowy Pokémon, tak? Kolejny. Czy co tu tam? A on. Trzy Pokémony, które mam i jeden, którego nie mam. Więc ja chyba pójdę teraz do parku, bo... Do, do parku teraz...
Czekaj.
Yy, bo... No widzowie, o, już się stał niebieski, nie? Czy mi się zdaje? No, odróżniam kolory, tak. Jest niebieski. I czemu... Two moments later. Y, przecież już minęło. Y, doczekałem się i... Y, czemu, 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 czemu? Przecież on jest niebieski. E, gra się chyba zbagowała. No mogę to zakręcić. Przecież try again later. Dobra, przyjdę tu potem. A teraz chodźmy do parku. Dobrze, kochani, jednak się dało tym zakręcić i mamy trzy pokebole, więc spróbujemy złapać Toloa. Gdzie jest? Tu jest. Ja do... On ma... No, złapałem go. Sprawdzę, czy się to złapie. Złapiesz się? Talou, ej. O, dobra. Talou się złapał. Mamy Taloa, więc... No teraz, widzowie, byśmy poszli do parku złapać kolejnego nowego Pokemona, bo Taloa już złapaliśmy. Dobrze, no fajnie, mamy nowego Pokemona, a więc no idziemy łapać. Jeszcze jakiś mi wyskoczył. On, on, on. Kto tu jeszcze? Hmm, kto mi wyskoczył jeszcze? A ten gl- Glubin, czy jak on się nazywa? Hmm, no zapomniałem.
Wymieniasz te euro, czy tam wymienisz?
Dobrze, kochani. Tu trzeba iść. Trzeba iść.
Euro na złotówki czy wymienisz?
E, No. Dobrze, widzimy się za chwilę. Dobrze, kochani. Yy, wow, jest teraz ciemno. Znaczy, jest, przemieniło się, że jest ciemno. Teraz możemy bijącego i oczywiście trującego. Trujący by się przydał. Koffing by się przydał i bo byśmy mieli Weezinga, bo nam ostatniego Koffinga brakuje, żeby mieć Weezinga, czyli jego ewolucję. I teraz idę po tego Pokemona, który jest... O, jakiś in... Jeszcze jeden wyskoczył. No kurczę, no cały czas te same Pokemony. Dobra, nie chcemy go. Nie chcemy tego yy, Pokemona, którego zresztą mamy, więc po co go łapać? No, do ewolucji, ale on chyba nie ma ewolucji. Z tego co nie wiem. Dobrze. Więc teraz dalej do parku. Ten, ten Pokemon, co to jest w ogóle za Pokemon? Nie mam pojęcia. Tutaj go musimy. Aha, no to już na pewno on jest w parku. Mamy go oznaczonego. A więc teraz tylko pozostało nam iść do parku i go złapać. Hm. Jeszcze trochę musimy pochodzić. Kochani, mm, zaraz, zaraz będziemy u nowego Pokemona, którym jest, nie mam pojęcia jak on się nazywa. Yy. Dobra, kochani, łapiemy go. I tak jak zawsze dzisiaj trochę dłuższy odcinek. Znaczy nie trochę dłuższy, może nie wiem. Nie wiem ile. Tu jakieś jajko. A to oni są. Zaraz, zaraz. Ja tu muszę go dotknąć i on ma jakieś jajo. Jakieś jajo, z którego się boss wykluje. Za czterdzieści jeden minut. Ale to nie nasz boss, ani nasze jajko, ani nie nasze nic. A więc no nie łapiemy tego nic, bo nam nie jest potrzebne. O. Dobra, już jesteśmy, kochani, bardzo blisko nowego Pokemona, y, którym jest, nie wiem, muszę chyba, nie wiem, ale nie wiem jaki to jest Pokemon, bo będę na niego mówić. Idziemy łapać Pokemona, który ma nazwę, nie wiem, bo nie wiem jaki to jest Pokemon. Yy, I nie wiem, i zobaczę.
Prawie w parku, tylko schody. Dobrze, kochani, prawie w parku, tylko dzielą nas, kochani, schody od parku. Y hmm. Już? No praktycznie jesteśmy przy schodach i <laughs> właśnie po nich schodzimy i się wyświetlił Weedle. A ja nie chcę Weedla. Ja chcę tego normalnego, tego dziwnego Pokemona, który nie wiem jak się nazywa. Przy okazji będę miał Pokestopa yy, i, i, i złapiemy Weedla może potem, bo... O, wyświetlił się. Co to jest? Muszę go łapać, tego... Y, y. Dobrze, kochani, łapiemy go i nie trafiłem. Y, zero tych, jak to się nazywa. Dobrze, kręcimy Pokestopem i czy jakieś pokebole wypadną? Tak. Wypadły te pokebole, a więc łapiemy tego dziwnego Pokemona, którego prawie złapaliśmy, ale... No nie, nie złapaliśmy go, kochani. Yy, nie złapaliśmy tego Pokemona. Wielka szkoda, tu tyle Pokemonów się respi. Jeszcze ja tego nie mam. No nie, ale jestem zawiedziony. Kochani, nie mam tego Pokemona, nie mam Pokeboli. Ale mi smutno. O, szkoda. Dobrze, kochani, patrzcie, dwa nowe Pokemony i ten dziwak, y, który co to w ogóle jest. I jeszcze ta żaba, kosmiczna żaba, y, której też nie mamy i nie mamy Pokeboli i, i, i tego nie złapiemy. Dwa nowe Pokemony, no przepaszczone. Ile tu jest Pokemonów? Raz, dwa. Jak tu, jak tu wyskoczy mi Koffing, to się wkurzę, bo muszę złapać Koffinga, żeby mieć jego ewolucję. A jak mi wyskoczy Koffing i nie mam Pokeboli, no to będzie klapa i nigdy nie będziemy mieć Koffinga. Znaczy, jakiego Koffinga? Weezinga. A więc, no, szybko do Pokeboli trzeba iść, żeby nie uciekły te dwa Pokemony, które chyba lubią uciekać. Jeden tylko jest i już go nie ma, no. Świetnie.
Po to, to żeby potem nie mieć żadnego Pokemona nowego. No Taloa tylko mamy. Yy, super, super mamy ptaka jakiegoś, a mogliśmy mieć sto razy lepszą żabę i dwadzieścia osiem milionów razy lepszą roślinę, a czy Pokemona, który tam był. A nic nie mamy, no. O nie, o nie, o nie. Koniec świata. Jeszcze w jednym miejscu. Dwa nowe Pokemony i nic z nich nie mamy. Tylko jednego. A więc teraz idziemy do Domu Kultury. Potem tam się wracamy. Zakręcamy Pokestopem do Domu Kultury. Zakręcamy Pokestopem yy, tam. Łapiemy dwa Pokemony. Jak mi zwieją, to będzie klapa. Dobrze, kochani, patrzcie, jakieś jajko nam się wyskoczyło. Musimy je dotknąć. I aha, dobrze. Z tego nawet leci Pokemon i mamy go Cloyster. Dobrze, mamy Cloystera za darmo. Od razu nam się... Slendera zaraz będziemy go ewoluować. W jego ewolucję, znaczy jak jeszcze trochę ich połapiemy, bo trochę ich jednak zostało. Niech oni będą w tym miejscu, niech oni nie uciekają. O, i... Dobrze, przy Domu Kultury poke, po, Pokestop jest aktywny, przy... Tam jest aktywny, a, wie... no, a więc... A więc by trzeba było jakiś klub pokonać. Yy, I jakiś klub... Yy, uuu, ale mało życia. Dobrze, mało życia to, to ten klub może bym zaatakował, ale byśmy musieli troszkę iść. Murlarz dzieci i tam by były jeszcze inne Pokemony. I, ale on ma mało życia. To jest ten Pokemon, którego ja nie mam ewolucji i on jest najlepszy ym, kozakiem. I chciałbym go mieć, znaczy y, będę go miał, ale no już ta żaba uciekła, którą chcieliśmy złapać, ale nie złapaliśmy, bo możemy już tym zakręcić. Jesteśmy tak blisko. Zaraz, jaki taki, taki jasny niebieski? Taki jasny niebieski kiedy? Tam jest taki ciemny, taki, taki, no nie, jednak też jasny. No mi się wydawało, że ten jest jakiś super jasny. Super Pokémon. Dobrze, kochani, Pokestop. I wypadły nam Pokebole, wypadło nam jajko i dwa nowe Pokemony, znaczy nie nowe Pokemony dwa, a dobra, teraz, teraz idziemy do Jak to się nazywa? Do parku. I tam będą, będzie jeden nowy Pokemon, a więc no opłaca się iść. Dobrze, kochani, teraz no, do parku i łapać jednego nowego Pokemona, bo dwóch już nie, bo jeden nam zwiał, a drugi jeszcze nie.
Zejdź z ulicy.
A więc złapiemy tego jednego, a potem jak nam się uda, pójdziemy po drugiego. Ale zrymowałem, a nawet nie wiedziałem. A potem może jeszcze złapiemy trzeciego, a potem i piątego. No lol, umiem rymować, widzę. <laughs> Wow, coś wspaniałego. Z- znowu zrymowałem to jak yy, Teneko. To się jakoś nie rymowało. <laughs> To się jakoś nie rymowało. E, dobrze. Na razie żadnego nowego Pokemona nie ma. Y, może jakiś po drodze będzie. Y, zobaczymy, jaka z tego będzie potrzeba. Znowu zarymowałem, choć wcale nie chciałem. <laughs> I cały czas rymuję. A Pokemony tu y, się gubię. I Pokemony sobie lecą. A ja Pokemonów dwieście piętnaście mam z hecą. To się jakoś specjalnie nie rymowało, ale troszeczkę. Troszeczkę się to zrymowało. A zaraz złapiemy kolejnego Talou. Znaczy nie Talou, tylko y, jakiegoś drzewowego Pokemona, który wygląda jak drzewo, bo jest trawiasty i ma y, kości w lewo. Y, X D. Koffing gdzieś jest. Dobra, i ten Pokemon niech mi nie zwiewa, bo żeby go złapać jest wielka potrzeba i cały czas rymuje, a w ogóle nie potrzebuje. <laughs> Aha, dobrze. Musimy złapać Pokemona, a potem będzie z tego wielka przygoda. I znowu to zrymowałem, choć znowu wcale nie chciałem. I znowu to zrymowałem. To będzie tak się chyba ciągnąć do końca, bo ten Pokemon nie ma koca.
Idziemy do tego Pokemona i łapiemy trawiastego yy, grzona. To się jakoś też nie rymowało. Widzimy się, jak już będziemy łapać Pokemona. O, kochani, a nie, to jest Weedle. Ja myślałem, że i, i, i ten Gloom, czy jak on się tam... Jakiś zielony glut się wyskoczył. O, i teraz wyskoczy ten pan y, dziwny, y, dziwne drzewko. Dziwne drzewko się zrymowało. O, i cztery pokebole dostaliśmy, a pan drzewko też wyskoczył nam yy, z kiśmy. Z kiśmy. O, i już nam wyskoczył. I albo jeszcze nie. Dobra, już tak. Więc łapiemy tego Pokemona i zrobimy z tego wielką przygodę. Dobrze, dajemy mu raspberry, a nie, nie ma. O, za pierwszym razem. Wow, a, dziwnie. Czy się złapie? Dobra, złapał się. Fajnie. Mamy nowego Pokemona i no może jeszcze jakiś będzie nowy. Jakiś Brumion się nazywa. Yy, X D. I kto tu jeszcze? Wow, szesnasty level. Co dostaliśmy? dziesięć Great Balli i jakieś tam inne rzeczy. Togetika byśmy sobie złapali. Gdzie jest Togetik? Czy jak on się tam nazywa? Zapomniałem. Jakaś małpa, tu jakiś Gloom, tu Weedle, tu y, Ekans, Ekans, Ekans. Ekansa łapać fajnie, bo będzie y, bardzo fajnie. O, z cudem go złapałem. Y, za pierwszym razem, no to powinien się Ekans. O, zwiał mi. Szkoda. E, dobrze, kto by, kogo by tu... Togetika? Może on mi nie zwieje? On nie jest dziwny. Togetik jest fajny. E, nie zwiewaj mi. Nie? O, złapałem cię. Dobra. Zła-, złapiesz się? No, powiedz. Powiedz, że tak. Dobra, złapał się. Dziękuję. Pięknie. Mamy te Pokemonki i to, to Torchic on się nazywał. Ile? dwadzieścia pięć, a mamy sześć. Jest jakiś glu-, glumowy glum. Yy, i, i Chikorita i Eevee. Dobra, Eevee łapiemy. Eevee na pewno. Yy, Chikorita nie wiem. Może, może potem, może potem, ale ej, nie złapałem cię. O, dobra. Chikorytę byśmy też złapali, a potem ją ewoluowali. Znowu się to zrymowało. Z Chikoritą rymy nieźle się spisało.
Musimy jeszcze... Bulbazaur! Musimy go złapać. Będziemy ewoluować w y, Raspberry. Łapiemy tego, jak on się, Bulbę. Bulba, ej, ej, ej. Dobrze, złapaliśmy Bulba, Zaura, y, Bulbę, Bulba, Bulbo. Dobra, mamy złapaną Bulbę, Bulba, Bulbazaur i, i jak wy chcecie tam. Mamy do tego dwanaście, a potrzeba dwadzieścia pięć. Chikorita byśmy ją też złapali, bo by było o, y, fajnie. Y, dobrze, dobrze, dobrze. Jeden ostatni Razanberry. Tutaj mamy Great Ball. O, za pierwszym razem. Łatwo. Okej, Chikorita mamy. Ile? Aha, dobra. Lol. No to mamy te Pokemony i teraz jaki jest jakiś jeszcze nowy Pokemon? E, może Kofinga jakiegoś byśmy złapali, bo by było e, fajnie i byśmy Great Ballami rzucali. Też się zrymowało. Czekajcie chwileczkę. Dobrze, kochani, y, y, już to nagrywamy. Idziemy do garaży i kolejny nowy Pokemon y, się kojarzy. Dobrze, kochani, łapiemy. Co ja zrobiłem? No łap się. Aj, złap się. No weź się, taki łatwy Pokemon. <laughs> Na za chyba pięćdziesiątym jeszcze się uwolnił. Skubaniec. No nie. Ostatni. No nie, już. Już nie ma, kochani. No niestety, już żadnego Pokemona nie złapiemy, bo nie mamy Pokeboli. I właśnie się zrespił Pokestop i będziemy mieć Pokebole i może go złapiemy. I się wracamy i dużo jemy. Się troszeczkę zrymowało. Jeszcze nie możemy zakręcić Pokestopem, ale jak tam dojdziemy, to walniemy go mopem. Pokestopem. I, i ten, jak się on, Venonat. Venonat, Venonacik, Venonatuś, nie łapiemy go. Łap, kręcimy Pokestopem. Trzy Pokebole nam wypadły, a teraz fajnie łapiemy Yy, Venonata i yy, jego yy, dziwne yy, króliczki. Dobra, nie wiem, chciałem to zrymować. O nie! Uciekł on, dobra, jak teraz go... Dobrze, zero pokeboli, a więc nie łapiemy go. Yy, musimy trochę poczekać, żeby złapać go, ale zaraz Koffing nam się przed nosem pojawi i nie będziemy mieć żadnego Pokemona, a Koffing jest potrzebny. I to chyba na tyle z tego odcinka. Wiem, mało Pokemonów, no ale y, dwa nowe, trzy, trzy, dwa. Dwa, jeszcze Bulbasaura złapaliśmy, Togetika y, chyba, y, trzy i jeszcze tam inne Pokemony. Jeden nam uciekł, ale potem obiecuję, że go jeszcze złapiemy. Pa, pa.